W czasie naszego spotkania na Krakowskim Przedmieściu w Warszawie 19 maja 2018 roku, kiedy wspomniałem o zamkniętym zakładzie psychiatrycznym w Morawicy panu Mirosławie Moskwie, dowiedziałem się, że nie jest to jeden indywidualny przypadek pana Mirosława. Takich przypadków są setki. I na dowód tego pan
Józef Obrębski. W sytuacji, chcę opowiedzieć sytuację. Jest skłócony z rodziną, bo działa mocno politycznie na różnych spotkaniach w IPN-ie, w Klubie Inteligencji Polskiej i podważa, bo to jest historyk, dziennikarz z dużym stażem.
Kto? O kim jest mowa?
O Zbigniewie Kłobukowskim.
Który jest zamknięty, z tego co pan przekazał?
W tej chwili jest w Tworkach, w szpitalu psychiatrycznym.
W Tworkach?
Tak.
Pod Warszawą.
Ponieważ rodzina mu niszczyła książki, wyrzucała do śmietnika, zwrócił się do policji o pomoc. A policja jak przyszła, to nie słuchała jego, tylko w kajdanki zapakowali i chcieli w Warszawie umieścić w jakimś psychiatryku. W Warszawie nie chcieli przyjąć do żadnego, to zawieźli do Tworek i tam został przyjęty do psychiatryka. No
Identyczna sytuacja z panem Mirosławem Moskwą.
Tak. No i myśmy tam interweniowali, oni się zorientowali, że mogą mieć kłopoty, bo człowiek jest normalny, inteligentny. Zaczęli się z nim liczyć. Zresztą miał kłopoty również, bo też by jest jej po zawale i leki bierze i tak dalej.
Tak samo pan Mirosław Moskwa jest po zawale.
W końcu wygląda na to, że doszli do wniosku, że jest zdrowy psychicznie, ale wyznaczyli sprawę sądową, która będzie 23 w Pruszkowie na ulicy Kraszewskiego o godzinie 14.
W sądzie rejonowym.
To jest, nie wiem, rejonowy czy rodzinny, bo tam żonka go oskarża o najróżniejsze rzeczy. No. Jest przeciwko niemu. Zresztą nie tylko żona, ale ustawione dzieci i tak dalej.
Czyli apel do wszystkich, Czyli apel do wszystkich.
Jest podejrzenie, że jest ścieżka nie tylko między rodziną, ale że naraził się na różnych spotkaniach, na przykład w IPN-ie, gdzie kłamią i tak dalej, występuje, podważa i tak dalej. Wciągnięty jest w sprawy.
And this way you joined to us.
Nie mamy dowodów na to, ale podejrzewamy, że również policja jest ustawiona gdzieś tam za plecami i przy pomocy rodziny człowieka
Tak się w Polsce niszczy ludzi mającym odwagę myśleć, mówić, ludzi zdrowych, normalnych, którzy tej władzy się przeciwstawiają.
wyprowadzili. Nie wiem, czy ten lekarz, który go prowadzi, chyba Wróbel się nazywa, Szczerze do nas mówił, bo ja wczoraj rozmawiałem w obecności, obiecał, że po niedzieli wypisują go ze szpitala i wyznaczony jest właśnie ten proces w Pruszkowie.
No ale w poniedziałek jest 21 maja.
Tak, tak, ale 23 o godzinie 14 jest przewidziany proces.
Powtórzmy jeszcze raz nazwisko tego pana, który podobnie jak pan Zbigniew, pan Mirosław Moskwa, zamknięty nie w Morawicy, ale w Tworkach pod Warszawą, pan Zbigniew Kłobukowski.
Zbigniew Kłobukowski.
Apelujemy, to jest kolejna ofiara detencji psychiatrycznej państwa polskiego.